Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Mad Maxa. Moi drodzy, spędziłem, nie ukrywam, dużo czasu poza grą, żebyście nie musieli na to patrzeć, bo to były trywialne czynności, ale wymagały trochę pojeżdżenia po mapie. Spędziłem sporo czasu na zbieraniu, e, zobaczcie, wszystkich projektów. Tutaj one były e, tu na górze, tu na dole. Przy okazji jeszcze jakieś tam dwa konwoje rozwaliłem. To nie, nie było nic za bardzo oglądać, także spokojnie nic nie straciliście. E, e, Przy okazji jakiś tam po prostu ob-, obniżyłem zagrożenie, ale co jest najważniejsze, zrobiłem, mam już wszystkie zebrane części oprócz szybu naftowego i długo szukałem, ponieważ brakowało mi cały czas jednego szybu. Byłem absolutnie przekonany, że powinienem był zebrać, ponieważ tutaj nic nie było. A okazuje się, że tutaj taki jeden malutki, malutki obozik, e, nam się ostał, zupełnie go
Are you away on one of your long journeys inside your head?
Zupełnie go nie zauważyłem, także teraz właśnie, żeby już nie było wszystko robione w wersji jakby poza kam-, poza kadrem, pojedziemy sobie do niego, ale nie mam bladego pojęcia, jak to się stało, że nam uciekł.
Are you, are you well enough to drive?
Pewnie dlatego, że zawsze z bazy jak ruszaliśmy, to albo jechaliśmy od razu w lewo, albo w prawo, a nigdy w to miejsce. I on po prostu jakoś tak nam się tutaj ostał, więc szukałem w ogóle poradników, y, jakichś opisów i mówię, no tutaj jest ten, tutaj powinien być ten obóz, a jego tutaj nie ma. Mówię, dobra, podjadę, zobaczę, o co chodzi. No i faktycznie jest ten obóz, także... O, shit. Oj, nie tak. Także, e, wjedziemy sobie do niego, jego zrobimy i potem... No. Zrobimy sobie ten obozik. On jest bardzo prosty, bo to jest obóz na, yy, zobaczcie, na, na jedną czaszkę, także to jest bardzo początkowy obóz.
Got it. Got it. You shoot the flare, and Chum Bucket comes to the rescue. <laughs> Yes.
I jak sobie go zrobimy, to wtedy odblokujemy ostatni element projektu, jakim jest, yy, ten obóz, czyli szyb, naf-, szyb naftowy, czy jakoś tak. I wtedy sobie pojedziemy, bo chciałem już wam to pokazać. Yy, chciałem to wam już pokazać, żebyście, yy, obejrzeli sobie, jak to wszystko wygląda. O! What the? What the fuck? What the actual fuck? No siemka. Dobra. Także sobie go zrobimy bardzo szybko i potem po prostu chciałem, żebyście mogli razem ze mną popatrzeć sobie, jak nasz obóz będzie się zmieniać. Jak, przepraszam, jak twierdza Jeeta. Zobaczcie, ile już mam tego zasobów. trzy i pół tysiąca.
No, także spokój. Pozbieram sobie tutaj wszystko, co jest potrzebne i mam nadzieję szybko znajdę potrzebną część. Ale mówię, naprawdę ukrył się już. Miałem, miałem taką wątpliwość, że mówię, kurde, po prostu coś tu jest na rzeczy, ponieważ jakiś błąd, no przecież musiałem go odblokować. A mimo wszystko yy, nie mogłem znaleźć tego jednego, ale już się po jakimś czasie okazało, że po prostu yy, mój błąd, bo nigdy tutaj nie byłem. Dobra, co my tutaj mamy do zebrania? Trochę złomów, szyb naftowy jeden. Tak, tu jest broń, tu jest amunicja. Amunicja do szczelby. Będę szczelbować. Dobra, tu mamy trochę. What the fuck? What the fuck? Gdzie jesteś? Gdzie on jest? Złom już dobrze. Złom mi się nieźle napędza. Myślę, że jak... Chciałem go kurde wysadzić, ale mi nie wyszło. No dobra, chłopaki się rozgrzali. To ja też akurat... No przecież się blokowałem, no come on. Ten jak się zamachnął na mnie. Już. Dobra. Teraz sobie po kolei tak pozbieramy. Amunicja do szczelby. Tu sobie coś jeszcze zbierzemy. A, po prostu mogłem trochę w nich porzucać, no ale trudno. Nie zauważyłem, szczerze mówiąc, tych grzmotów. Ale nic się nie stało. A, grzmoty się przydadzą do otwarcia drzwi. Niepotrzebnie ze strzelby waliłem, jak miałem po prostu możliwość rzucania w nich raz za razem.
Dobra. Git. O kurna. Wcale ten obóz taki mały, mały nie będzie. O, chyba się... Z-, zawiasik się ostał w powietrzu. Dobra. Pójdziemy sobie tędy. Tak, to był dobry pomysł, żeby pójść tędy. No myślałem, że ten obóz tak zrobię dosłownie w piętnaście sekund. A wcale niekoniecznie. Pójdziemy sobie teraz... Dobra, pójdziemy w dół, potem najwyżej pójdziemy w górę. Pójdziemy tu. Siemanko, chłopaku. Dobra. Wybuch. No to chyba to, ten wybuch wystarczy. Tak? Mam rację? Nie? Wybuch. Dzieje się coś? Dobra. To lecimy dalej. Tam trzeba jednak zejść. Myślałem, że... Okej. Okay. Czyli tak, podpal. Aha, okej. Animacja sama. Na pewno to... Na pewno to przeżyłem, na pewno to przeżyłem. Nie ma problemu. W ogóle Max, dobry wariat. Stał na dole pod wybuchem, nic mu się nie stało. Mhm. Także very strong, very strong. Dobrze. Okay, dobra, mamy tutaj złom, czy teraz... No, to był dobry pomysł, tak. Czyli poszliśmy teraz na dół. Wszystko, co było na dole do ogarnięcia. E. A, dobrze, mogę tam zejść. Tylko nie ma sensu, żeby tam schodził, <laughs> szczerze mówiąc. Dobra, idziemy teraz na górę. Jaki fajny ten widok, coś tam czerwonego. A, bo to insygnia Skrotusa, dlatego taki fajny widoczek. Zdziwiłem taki. Także oki.
A tutaj z kolei taras widokowy chłopaki mają. O, nawet ktoś, ktoś ogląda widoki. Muszą być dobre, że tak długo schodzi. Dobra, mamy insygnia. Co tam jeszcze? Jeszcze jedna insygnia, dwa złomy, jeden szyb naftowy. No właśnie, rzecz się rozbija. O, to myślałem, że... Znaczy rzecz się rozbija ten szyb naftowy. Myślałem, że tutaj po prostu wpadnę, zbiorę ten szyb i, i wyjdę. I nie będę miał pomysłu, co zrobić z dalszą częścią odcinka, ponieważ to zajmie mi chwilę, a okazuje się, że niekoniecznie. To dobrze, to dobrze. To będzie akurat odcinek poświęcony przygotowaniu do ulepszenia, do wymaksowania, bym powiedział wręcz, obozu Jeeta. O, życie, znaczy ten jedzonko. Chętnie. Dobra, prawie pełne. Nie, tutaj, tutaj. Naprawdę jestem ciekaw, co się stanie, jak wymaksujemy twierdzę. Jak ona będzie po pierwsze wyglądać, a po drugie, jakie będziemy mieć z tego bonusy, bo będziemy mieć na pewno dużo. Tutaj mogę pójść? Coś to jest? Jestem ciekawski. Zbyś. Aha, ha, ha, halo, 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 halo. O, dobra. Okej. Okej, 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 tylko... No dobra, mogę tam, do, mogę tam pójść, tylko czy to ma jakiś większy sens? Myślę, że nie bardzo. W razie czego będziemy pamiętać, że tutaj trzeba wrócić. Ale myślę, że to... O, shit! Że gra tego nie uwzględnia, że mam akurat trafić w to miejsce. Okej, tam są insygnia. Że... Yy, tutaj, czy mi się tutaj opłaca zjeżdżać? No bo tam dalej nie ma sensu. No dobra, tutaj muszę pojechać jednak. A, okej, tutaj jest ten, to jest projekt. Dobra, git majonez, wszystko już jasne. Tylko jeszcze mi brakuje chyba... Yy, jeszcze jednego złomu brakuje. A on tam jest. A to. No i pięknie. Git, git, git. Mamy wszystko, mamy szyb naftowy. Tam mamy ostat... Tutaj sobie tak, tutaj drabinkę zrzucę. Dobrze. Tu weźmiemy sobie złom. Dobrze. I wszystko. I sto procent. Elegant, elegancko, elegancko. Bęk. Dobra. To mamy zrobione. Jeszcze tylko, jako że jestem, tak jak mówiłem, ciekawy Zbyś, pójdę tam. A cholera, nie pójdę. Też nie, dobra, pójdę. Pójdę po prostu tędy. Zobaczę, co tam jest jednak, bo tam mnie zaintrygowało, że to przejście jakieś tam mimo wszystko jest. Nawet jak spadnę, to, to przeżyję. Teraz to było... Gdzie to było? A, to było tutaj. Tu.
No dobra, ale już się kierujemy do twierdzy. Ulepszamy twierdzę, będziemy teraz patrzeć, jakie efekty to przyniesie. Także biegniemy, biegniemy, biegniemy. Tutaj wskakujemy. Dobra, biegniemy dalej. Tim, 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 tim. To jest jakiś daszek. Tink. A, już wiem, dobra, już wiem, gdzie jestem. Tutaj, gdzie był ten taras widokowy. No dobra. Tylko teraz ym, tak bym powiedział, że tak trochę słabo. Dobra, trzeba iść w dół po prostu. Ale niewiele strat. Dobra. Jak na taką, tak dużą wysokość, taki spadek to naprawdę niewiele. No i teraz superos, lecimy już sobie do, do samochodu i lecimy do twierdzy. I będziemy ulepszać twierdzę. Wszystko w twierdzy mamy już, do twierdzy mamy przygotowane. Zobaczcie, bang. Wszystko, wszystko, wszystko. Także teraz te ulepszenia będą naprawdę niezłe. Oczywiście pisaliście mi w komentarzach, żeby tam na przykład właśnie zacząć przede wszystkim od tej ekipy poszukiwawczej, dzięki czemu dokładnie nie musiałem jeździć po całej mapie i szukać wszystkich, przeszukiwać wszystkich złomów. Oczywiście byłoby warto. A, tym sobie jeszcze podjadę w dodatku, bo to mi da też trochę zasobów, także kolejny plus.
This might fool them.
Bo to daje... To jest ten samochodzik, co ma mnóstwo zasob-, zasobów w sobie. Słaby wyjazd. Dobra, i jedziemy do twierdzy. Przy okazji troszkę sobie złomu dorzucę. E, a, i pisaliście, żeby znaleźć, bo zobaczcie, bo tu jeszcze naprawdę jest mnóstwo, mnóstwo tych miejsc do, do obszukania, ale to już są takie drobne, na przykład tam złom, strzępki historii gdzieś tutaj są, o tutaj na przykład strzępki historii, to oczywiście warto zebrać jak, jak najbardziej. Jeśli chciałbym skończyć grę w stu procentach albo przynajmniej być blisko stu procent, to jak najbardziej się oczywiście przydałoby pojeździć po tamtych miejscach i je posprawdzać, ale niemniej na, na ten moment yy, mamy to. Dojeżdżamy, to mi da
Last. At least a bit.
cztery tysiące czterysta. Bang!
I know corpses are good for maggot farms.
Nagroda za projekt dostępna za mniej niż minutę.
Never knew they could be good for making powder.
Dobra. No i teraz lecimy. Zobaczymy. Lecimy teraz. Lecimy sobie z projektami. Wszystkie będziemy ulepszać.
The old ship? I heard it went up in flames.
Jaki to będzie miało wpływ na naszą fantastyczną twierdzę. Także na razie wygląda ona tak. Można sobie zapauzować i popatrzeć na szczegóły. Także tu jest jakiś... A, już tę scenę chłopaki tutaj wcześniej stali przy scenie, a teraz tylko tam złożyli chyba dwóch robotników, którym roboty nie poszły. Ekipa złomiarzy. Dobrze. Ekipa złomiarzy. Bęk. Pierwszy projekt.
Dobra. Złom będzie automatycznie zbierany w miarę upływu czasu po wyłączeniu gry. Wymagane połączenie z siecią. Enter. Dobrze. Niewiele się zmieniło. Dobra, następny projekt.
So, what's the deal with you and Jeet anyway?
Następny projekt jest tutaj. Zbuduj duży zbiornik ropy umożliwiający darmowe tankowanie Magnum Opus. Bęk. Dobra. Bum. O, otóż to. Coś się dzieje, coś się dzieje. Prace trwają. Można by ten komin odbudować. Co się wydarzyło? Co się wydarzyło? Pięć projektów. Rozbudowano twierdzę. Nie wiem, szczerze mówiąc, nie widzę większych różnic. Acz pojawił się odgłos łupania młotem. A, tu się, tu się pojawiły... Ło, no kurczę, baldachimy se chłopaki powstawiali. No nie no.
Things you've done for us.
To już naprawdę.
Fuck that, I'm not missing the daily whooping ass.
Tutaj już baldachimy. Jak, jak są, to jest nie... O, tu sobie jakoś tam taką garkuchnię zrobili polową. Kurczaczek, dobra. Zbiornik na wodę. Bęk, lecimy. Proszę bardzo. Dobrze. Manierka tak, lecimy dalej.
There's something special about your whole get-up. It's like I heard a bunch of stuff before about you.
Yy, farma czerwi, ekipa sprzątająca. Daj sobie tak. Ekipa sprzątająca. Zbierz ekipę, która będzie zbierać dla Maxa złom ze wszystkich pokonanych pojazdów na teren. O, to super. Bo ja często... Znaczy chociaż nie. Jak, jak już coś pokonam, to zbieram. Tak mi się wydaje. A, dobra. Mamy następny. Dobrze. Znowu, o właśnie. Dobrze, znowu zmiana w twierdzy. Czy coś przybędzie? Rozbudowano, proszę bardzo, jest. Na, na scenie pojawił się tu, o kurczę, bele. Już naprawdę na bogatości. Informacja o projekcie, co to robi? Aha, okej. Po prostu napis i tutaj ostatni. A, jeszcze sobie sprawdźmy, jak to wygląda.
That slut of yours looks meaner compared to the pile of crap it was.
Oh, I'll sleep like a baby tonight. Belly full of maggots and wet stuff.
Dobrze. I farma czerwi. Koniec. Mamy w twierdzy. A jeszcze, a tam jeszcze coś było z dużym magazynem. Nie wiem, co ona robi. Zdrowie Maxa. Aha, zdrowie. No to spoko. Dobra. No i teraz tylko jeszcze duży magazyn. Dostarcz złom. Tam jest potrzebne z półtora koła.
I say, uh, you sure brought good with you.
O!
Sorry for not seeing him.
O kurczę, zobaczcie tutaj, jakie normalnie... A, to stadion dziesięciolecia się buduje. E, nie, to po prostu bazar tworzą. Nie, no fajnie, stanowiska są bazarowe, elegancko. Dobrze, i teraz gdzie mogę ten złom dostarczyć? Czy dokąd mogę ten złom?
Hey, Jeet says you the man. He don't say that about nobody. I've been doing something right.
Tutaj?
So, never helps us get something out.
No kurde. Szczerze mówiąc, bym półtora tysiąca złomu muszę dostarczyć. Ale... Ale dokąd? Tutaj nic.
Was it you who took care of the man scum outside? Thank you.
A, dobra, już wiem. Tutaj jest.
Look, him.
Uwaga. Mały magazyn. Dostarcz złom. Przytrzymaj magazyn. Aha, czyli dwa tysiące będzie kosztować, było pięćset zbudowanie, a tysiąc pięćset dostarczenie. Także zrobione. Dobrze. I kolejny upgrade twierdzy. Ten komin odbudujcie, niech już to wygląda jak no, normalnie rozbudowana twierdza.
Go see the commandant.
I ty. A, czyli pięćset i tysiąc, dobra.
Some of them big gums say there's a big sheep for a prize in Gastown.
Dobra, uwaga. I średni magazyn. I mamy, moi drodzy, mamy to. Pierwsza twierdza rozbudowana na sto procent. A, dobrze, dobra robota. A jeszcze nie? A, tutaj jeszcze. tysiąc pięćset.
Yeah.
Ło! Dobrze, że mam, czyli to trzy tysiące.
Whispers down the way about some dune drifter for the supposed to be special.
Dobra, teraz mamy to. <laughs> Teraz to mamy.
The crowd saying big things about that water.
Boom! Jest twierdza na sto procent. Wszystkie projekty zrealizowane. Dobrze.
Ładnie wyskoczyłem ze złomu. Z ponad czterech tysięcy na tysiąc czterysta, ale dzięki temu mamy twierdzę. To tak bardziej zrobiłem for fun, a jakaś... Yy... Siema? Tak. Dobra, zrobimy sobie szybkie kółeczko wokół twierdzy, popatrzymy. Czyli tak, yy, tutaj już widzę, bazar funkcjonuje. Yy, Chińczycy przejęli dół, ponieważ mają baraczki.
All know what you've done. Killed, who you saved, all your wars and your pieces. Your legend is strong.
Proszę bardzo, są stragany, jest wszystko.
See, he's that driver.
I naprawdę wygląda to, powiem wam szczerze, wygląda to nieźle. Także moi drodzy, dzisiaj odcinek będzie krótszy, ale myślę, że... O, uprzątnęli wszystko, naprawdę ładnie, ładnie uprzątnęli. To przecież wcześniej leżała jakaś taka wielka, czyli taki, taki jakiś głaz, czy inny element betonowy, a teraz już tego nie ma. Jest elegancka scena. Teraz można zrobić gest Usaina Bolta, także też, bo się udało. Także moi drodzy, odcinek krótszy, ale wy jesteście świadkiem teraz, byliście świadkiem, świadkami, jak wygląda rozbudowa twierdzy do stu procent. Czy jest to warte zachodu? Czy jest to warte przede wszystkim ogromnej liczby yy, yy, złomu? Ponieważ mówię, miałem ponad cztery tysiące, spadłem na tysiąc czterysta, więc za te, za te cztery tysiące naprawdę mógłbym mnóstwo rzeczy poulepszać. Ale z drugiej strony na razie nie mam czego ulepszać, nie mam, nie mam co za bardzo, bo wszystkie ulepszenia są zablokowane. Także no, jeśli chodzi o e, projekty i tego typu rzeczy związane z twierdzą, zrobiliśmy to. E, zostało jeszcze mnóstwo takich mniejszych znajdziek, typu na przykład strzępek historii, jakieś tam resztki złomu, kolejny strzępek, ale to są już takie rzeczy opcjonalne. Tutaj jeszcze oczywiście czeka nas e, odwiedzenie tego balonu obserwacyjnego, przy okazji tak, rozwalenie tego rurociągu, e, balon, gdzieś tu na pewno się jakaś twierdza znajdzie, myślę, z, myślę jedna, czyli albo może nawet, nie, chociaż tak, jedna, jeden rurociąg, pewnie jakaś twierdza, czy inne, inne cholerstwo, także rozwalimy to. Wyczyszczenie snajperów, straszaków, pól minowych. Pola minowe naprawdę są fajne, więc myślę, że to też zrobimy, ale generalnie już zeszliśmy do poziomu jeden, czy tam jeden zagrożenia. Wszystko praktycznie, co trzeba było, jest już porobione. Te trzy terytoria są porobione praktycznie na sto procent. Tutaj tylko jeden pole minowe, drugie i to będzie koniec, jeśli chodzi o tę część. Tutaj pole minowe straszak, tutaj będzie koniec w tym miejscu, no i potem jakieś drobne rzeczy po tej stronie i też będzie koniec. Także moi drodzy, to tyle jeśli chodzi o ten odcinek. W następnym e, pojedziemy sobie tu, odwiedzimy to, ogarniemy twierdzę, e, może potem jakoś offline ogarnę te rzeczy. Chyba że napiszcie w komentarzu, że chcecie po prostu oglądać, jak robię te takie rzeczy poboczne, szczególnie te pola minowe, bo są naprawdę całkiem wesołe, co udowodniłem ostatnio, bo potrafię zginąć. No a potem trzeba będzie pojechać do Krwistobrodego i zacząć ogarniać drugą, drugą część mapy, czyli wschód, dziki wschód ogarnięty i jeszcze bardziej dziki zachód do zrobienia. No a potem pewnie się udamy w rejony e, spojówki albo na wydmy. Także no, myślę, że około setnego odcinka, jeśli dotrwacie i ja będę to nagrywać, to pewnie odwiedzimy Czarne Miasto. Ciekaw jestem, co dalej z, e, z tymi szczękami, bo przecież mieliśmy te szczęki atakować i jakoś to nam zniknęło. Także w tym odcinku to tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć! <laughs> Jednak nie, jednak nie. Wszedłem sobie, chciałem zapisać grę, a okazuje się, że jest max nowe i warsztat nowe. Moi drodzy, czyli coś się jednak odblokowało. Będziemy sobie mogli ochraniacz rurowy, lecimy sobie z jeszcze ulepszeniami. Ym... Bierzemy sobie ochraniacz rurowy, bęk, nowa głowa, co możemy na przykład smar na twarzy. E, to. O, tutaj coś jest. Średnie włosy i broda plus gogle. Zobaczmy. Aha, to jest to. Długie włosy, broda plus gogle. O, takim teraz chwilę sobie porobię. Czy teraz zrobimy sobie w ten sposób, yy, bo już trochę na pustkowiach żyjemy, więc zrobimy mu teraz takiego Jezuska i z okularkami. Umiejętności doszły. Fantastycznie, są nowe umiejętności. Czym są nowe umiejętności? Tutaj jest jedna. Mistrz rozbro... Mistrzowskie rozbrojenie w walce wręcz. Umożliwia rozbrojenie z, z broni białej lub nawet po zwykłym bloku. Zdobądź umiejętność. Mm. No to jest nieź- niezłe, ale zobaczmy, co słychać w warsztacie, ponieważ tutaj też mogę coś dołożyć sobie. A, tylko ozdoba na maskę. Okej, bo zdobyłem jakąś tam ozdobę. A to szczerze... Yy... niekoniecznie. Dobra, czyli tutaj tu już nic nowego. Dobra, czyli posłuchajmy do maksa umiejętności, damy mu to rozbrojenie w zwykłym bloku, to się przyda. Rozbicie tarczy. O, to by się przydało. Dobrze, czyli tak, to zrobimy. Ok. Rozbicie tarczy wbrew pozorom może się przydać, ponieważ czasami z tymi tarczownikami to tak, chociaż z drugiej strony też tak bardzo często z nimi nie walczę.
Myślę jeszcze nad tymi. Egzekucja nożem przy ścianie. Egzekucja bronią białą. To sobie spróbuję tak dla, dla ładności rozgrywki. E, to odpalę. Tutaj żadnych zmian, to dopiero na Królu Piasków. A jestem, a już jestem na, na poziomie Gumopała. A, dlatego mam zmianę, ok, bo już awansowałem na Gumopała poziom dwa, bo wcześniej byłem wrakopędem. Także też dobrze. E, no dobra. No dobra, to tyle. To tyle. Max nam się kapkę zmienił, a jakieś tam kosmetyczne, chociaż co nam to dało tutaj? Założenie tego o trzydzieści procent mniejsze obrażenia odnoszone w wyniku nieudanego bloku, o trzydzieści procent większe obrażenia dawane przez kontrę uzbrojenia. Oki, pasuje. Pasuje mi to jak najbardziej. Dobrze, moi drodzy, to na razie tyle w takim razie, bez zbędnego przedłużania. Do następnego, cześć.